Czyli jak mam już wydane warunki zabudowy, to ten miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego może je po prostu skasować? I tutaj odpowiedź brzmi tak. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego po uchwaleniu może skasować twoje warunki zabudowy. Ze względu na to, że miejscowy plan jest tak naprawdę prawem miejscowym i to na jego podstawie będziesz uzyskiwał pozwolenie na budowę. Co więcej, podczas złożenia wniosku o pozwolenie na budowę, nawet jeżeli załączyłbyś wydane warunki zabudowy, to starostwo lub urząd miasta i tak sprawdzi obowiązujący miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, ponieważ to on jest w tym wypadku wiążący, a nie decyzja administracyjna, jaką jest decyzja o warunkach zabudowy. W związku z tym, jeżeli posiadasz działkę mającą wydaną prawomocną decyzję o warunkach zabudowy, to powinieneś co jakiś czas śledzić Biuletyn Informacji Przestrzennej Twojej gminy, aby zobaczyć, czy ona przypadkiem nie chce uchwalić miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego na Twojej działce. Dzięki temu zmniejszysz ryzyko tego, że ktoś skasuje Twoje warunki zabudowy. A jeżeli dowiesz się, że gmina uchwala miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dla Twojej działki i co więcej, jest on niekorzystny, to jak najszybciej ruszaj o pozwolenie na budowę na podstawie wydanych warunków zabudowy. Dzięki temu nawet jak gmina uchwali Tobie niekorzystny plan miejscowy, to Ty masz aktywne pozwolenie na budowę i możesz budować lub sprzedać taką działkę.